Karol Bedorf na obozie w Cetniewie, drugi dzień albo pierwszy, sam nie wiem. Obserwowałem Ciebie dzisiaj, byłeś taki trochę, wydawałeś mi się niezadowolony. Teraz na szczęście jak mnie zobaczyłeś, to się bardzo ucieszyłeś, ale ogólnie tak jakiś byłeś nie w sosie trochę, nawet swoją matę miałeś.
Tak.
Może tak ciężcy i mistrzowie tak mają.
Tak, mieliśmy... Nie, my mieliśmy z Jankiem swoją matę. Byliśmy niezadowoleni, jak ktoś na nią wchodził i to była nasza mata.
<laughs> Rozumiem.
Tak.
Obsikaliście ją.
No, z reguły samce mają to do siebie, że znaczą teren. I tak robiliśmy.
Samce alfa.
No, alfa.
Tak, krzyczałeś już z daleka idąc tutaj, że nie znasz przeciwnika, ale czy rzeczywiście nie znasz?
Nie znam. Nie, był ktoś tam bardzo ciekawy, mocny, ale jednak no, nie doszło do skutku to, ponieważ no, gdzieś tam argumentował, że on nie, że on jest na nie, więc co, no na razie przeciwnika nie ma.
Ho, ho, ho. Inicjały powiedz, kto to był.
Nie znam nic, znaczy no nie, no tam wiem tylko, znaczy inaczej, no nie mogę o tym gadać, no nie ma gościa, to nie mamy o czym gadać, no widzę.
No, chciałem cię podpuścić, no.
Tak jak ja dzisiaj ciebie z tą koszulą, że nie wyprasowana.
Lniana, ona zawsze tak.
Lniano można wyprasować, kobieta jak umie, to wyprasuje.
No dobra, pogadam z nią.
Ja mogę też pogadać i powiedzieć, że trzeba to ładnie zrobić.
To dam ci telefon.
Robisz się na TJ'a, no to już do końca trzeba się robić na TJ'a.
Na DJ-a.
Nie, na TJ'a.
No, ta była droższa. <laughs> W takim razie chciałem podpytać o dyspozycję. Ta cały czas ta kontuzja i w związku z tym, że byłeś taki właśnie nie w sosie, no to może jednak coś jest z tym związane.
Tak. Czy nie, no nie w sosie, no może nie tyle, no może takie miałeś wrażenie, wiesz, ja jestem któryś tydzień poza domem i wiesz, no tęsknię gdzieś za swoim synem, za rodziną, za swoimi psiakami, widzę je tylko w przelocie, rodzinę, żonę, wszystkich. No i to mnie wkurza, nie? No ale no co, no robisz swoją robotę i tyle, nie?
Mhm. Czy ten obóz jest takim początkiem już przygotowań? No to by było długo w sumie, gdyby to był już ten...
No nie, no początek już był wcześniej, no zaczęło się wszystko od wyjazdu w góry, a w górach spędziłem prawie miesiąc. Najpierw byłem sam przez 2 tygodnie z Łukaszem Rajewskim i z kolegą, z Bartkiem oraz jeszcze tam na miejscu też z chłopakami z Zakopanego trenowaliśmy. Później był kolejny obóz, po 2 tygodniach był kolejny obóz z chłopakami z Poznania w Wrestler 24 pod dowództwem Gutka i Wiosła, czyli Mateusza Gucmana i Arkadiusza Kordusa. To był troszkę cięższy obóz, natomiast no co, no później chwilę posiedziałem w Ankosie w Poznaniu, no i teraz już przyjechaliśmy tutaj do Cetniewa, żeby tutaj dalej kontynuować przygotowania, także z obozu na obóz, na kolejny i tak dalej. No.
Mhm. Jak to z ciężkimi zawodnikami z reguły nie wykazują się tą finezją, którą mogą się wykazać mniejsi zawodnicy. Dzisiaj akurat prowadził Patryk Grudniewski takie zajęcia Muay Thai i też miałem wrażenie, że po prostu pewne techniki tobie nie podchodziły, jako że były zbyt finezyjne może.
Nie, nie, to prześleć jeszcze raz.
Nie?
Nie, podchodziło wszystko jak najbardziej, nawet z Patrykiem rozmawialiśmy później, bo byliśmy od razu po treningu w morzu i rozmawialiśmy na temat właśnie tych łokci i tak dalej.
Okej. Ja nie mówię, że to był zły trening, tylko...
To nie tyle, że nie podchodziło, po prostu ja łokci nie używam Ponieważ w federacji KSW, w której walczę, nie ma łokci, a tutaj głównie były łokcie, kolana, łokcie, kolana, ale to nie jest, że to jest zły trening, to jest trening, który powoduje, że używając łokci, będziesz lepiej się spracował na biodrach, skręcał się i tak dalej. To nie o to chodzi, to absolutnie. Janek Błachowicz, który będzie walczył w UFC, to jemu jak najbardziej pasowały łokcie. No i był zadowolony. Mi się w ogóle bardzo dobrze z Jankiem trenuje, naprawdę to jest świetny człowiek do, znaczy, no nie tylko jako sparring partner, ale człowiek do treningów, tak? Czyli taki UK? Tak, dobrze mówię? UK. Mhm.
Mhm.
No.
Mówiłeś tutaj idąc, że już no, mocno cię się po treningu chcesz, tak, jesteś głodny.
Tak, jestem głodny. Jestem głodny, bo jestem zachudzony strasznie. Ważę tylko 118 kilo i jestem bardzo głodny.
No właśnie, ale chciałem podpytać, bo ty nigdy nie musiałeś chyba zrzucać nigdy wagi, ale próbowałeś, no właśnie, czy nie próbowałeś?
Nie. Mhm.
Nie wiesz, jaki to jest ból.
Znaczy, no próbowałem to na pierwszych konfrontacjach, jak się biłem na pierwszym KSW, no to musiałem zbijać tam na 90. Wtedy była kategoria, to był catchweight na 95. Ja ważyłem wtedy 103, no i tam zbijałem te tam parę kilogramów, oczywiście mega amatorsko, jakoś tam głodziłem się i tak dalej. No to jest fatalne. Się czujesz naprawdę źle. No ja podziwiam tych ludzi, którzy biją po 10, po 15 kilo, naprawdę, to jest, jestem pełen podziwu.
I na koniec właśnie
To jest fatalne, bo musisz trenować, masz jakieś problemy codzienne, masz sparingi, a tu jeszcze nie możesz zjeść, nie?
i wywiady jeszcze.
No i wywiady z człowiekiem w pogniecionej koszuli, no.
<laughs> Ona kiedyś była prosta, zapewniam.
No ja kiedyś na pewno, no tylko już dziesiąty wywiad jest pognieciona.
<laughs> Tak, przed przyjazdem 600 kilometrów. Tak, zgadza się. Jeszcze Borys chciał mnie ten po macie wytarzać, tak.
Udusić, no.
Co chciałbyś, żeby ten obóz tobie dał? Tak na koniec, słowem podsumowania.
No na pewno rozwój jakiś tam wielopłaszczyznowy, bo nie wiem, czy trener nastawia się już na ciężkie sparingi już teraz, no bo jeszcze czasu, tak jak wspomniałeś, jeszcze trochę jest do tego października, do gali, na której będę walczył, więc myślę, że takie ciężkie sparingi stricte, gdzie przychodzisz na zajęcia tylko po to, żeby się obwalczyć, no to myślę, że będą troszkę później, za chyba 3 tygodnie bodajże. No ale zobaczymy, może już te elementy zacznie trener wprowadzać, bo na razie to są tylko zadaniówki, technika, zadaniówki, technika, plus jakieś ogólnorozwojowe ćwiczenia, także no bardzo, bardzo dobrze.
Dobrze, bardzo dziękuję w takim razie.
Dzięki.
Smacznego.
Dziękuję bardzo, życzę Ci udanego prasowania. Damian Grabowski kontra Marcin Tybura. No wydaje mi się, że tutaj no, wygra młodość. Oczywiście kibicuję obydwu, no wiadomo, no, jeden i drugi jest mocnym zawodnikiem. Natomiast wydaje mi się, że Marcin, bo mam taką możliwość, że w tym samym klubie trenuje mój serdeczny przyjaciel Adrian i akurat mówił, że jest no, mega zmotywowany do tej walki. Nie wiem, jakie jest nastawienie Damiana, natomiast no, Marcin jest bardzo zmotywowany. No i no co, no myślę, że tutaj weźmie górę młodość. No. Oczywiście życzę powodzenia obu, ale no zobaczymy, jak będzie.
Wiesz co, nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym. Nie chcę odpowiadać, nie chcę mówić żadnych głupot na ten temat. Kogo uważam za lepszego, za gorszego. Nie uważam, żebym odstawał gdzieś tam od czołówki. Na pewno nie. Natomiast ja nie przywiązuję i nie przywiązywałem wagi do rankingów. Także myślę, że to pytanie powinno być skierowane do ludzi, którzy rankingami się zajmują.